No mama, no. No mama, no. Przecież ja muszę mieć. Mamo, będę płakał. Będę leciał. Mama.
Dla tych, co byli w Berlinie.
Mama, no. No mama, no. Dlaczego tak robisz? No mama, no, no dla Simusia, Fibusia, proszę cię, jedź. No mama, no. Zrób to dla mnie, <laughs> mamo, no. No mama, no, proszę cię, jedź. No nie, no nie jestem w 4 minuty, no. Mama, no. Nie, nie zostawiaj mnie.
Chodź.
Dlaczego to robisz? Dlaczego to robisz? No mama, no nie kończ. No mama, no. No mama, no nie rób tak.
Takie stereo.
Mama, no. To tyle jest. No mama, no, no weź no. No mama, no. No już głupszej miny nie umiem zrobić, no mama, no. No mama, no. No mama, no. No mama, no. No weź, mama, no. No mama, no. No mama, no. No nie rozłączaj się.
Wykorzystał moment nieuwagi, no.
No dobra, weź no jak już dajesz ostatnio, no wezmę, no.
Kurczę, 1-0 dla Mariusza, naprawdę.
No mama, no dlaczego? Mama.
Oh.
Z gorącymi pozdrowieniami dla wszystkich, którzy przyjechali tutaj dzisiaj z Wielkopolski.
Luda. Idź tam do mamy.
W szczególności gorąco pozdrawiam całą ekipę z Krotoszyna.
Luda, no idź tam do mamy. Pójdzie. Idź do mamy.
Halo, halo Seven, halo, halo Legnica!
Kto? Ty, dlaczego tak powiedziałeś brzydko? Widziałeś kiedyś, żebym się sam obudził? Mama. Ruda, pójdziesz? Ruda już idzie. Dlaczego kurwa budujesz Trinity na Sorakę?
Lubię.
Co?
No to już idę, na szybkości pomyśl.
Co? A dlaczego? Dlaczego? <laughs> No pa. Co ta mama, no? No i co zrobię? No nic nie zrobię, no. No mama, no nie, no mama się po nie pojedzie do no kurwa masz, Boże święty.
Jezus.
No nie pojedziesz do sklepu! <laughs> Muszę sam! Jest Luda.
Boże kochany, co za rak mózgu, nie? Weź. Halo, Rudy, słyszysz mnie?
Co? Co?
No. Ogarnąłeś już rak?